Ciao a tutti, witajcie na moich kanałach. Przedstawiam się dla nowych widzów, jestem Ewa Kiwior-D'Aversa, we Włoszech mieszkam trzydzieści trzy lata. Dzisiaj zapraszam Was, zapraszam Ciebie na wspaniały przepis. No i oczywiście zapraszam Was do e, lajkowania. I teraz idziemy robić ten wspaniały przepis.
Wszystkie składniki na tą sałatkę znajdziecie pod filmikiem. Ta sałatka jest idealna do każdego dania, a także do mięs grillowanych. Zapraszam na filmik.
I oto nasza cudowna, kolorowa sałatka, która zaskoczy wszystkich gości. Polewamy ją naszym sosem, naszym dressingiem w momencie, kiedy będziemy serwować. Zróbcie taką sałatkę, skomentujcie. Jeżeli nie macie subskrypcji, zasubskrybujcie mój kanał, moje kanały. Linki na te kanały znajdują się pod filmikiem, a na inne sałatki zapraszam na playlistę. Życzę smacznego i widzimy się na następnym przepisie. Ciao a tutti, ciao!